Lipiec 2022. Pozostało po tym fakcie tylko tablica. 11 lipca w 1947 roku ponad 4,5 tysiąca Żydów we Francji załadowali na statki, które miały jechać do Hajfy. Tam zaczęli ich ostrzeliwać. Zmienili nazwę statku 17 lipca w 1947 roku na Exodus 1947. Przywieziono ich wszystkich do Hamburga, gdzie umieszczono ich w dwóch obozach koncentracyjnych angielskich. I to było taki punkt do utworzenia państwa Izrael, czyli morderczego państwa Izrael, proklamowanego 14 maja 1948 roku, a tego dnia do Dachau, do obozu koncentracyjnego, w obozie koncentracyjnym umieszczono 2,5 tysiąca kobiet i dzieci. Kazano płacić za czynsz. Ksiądz Roth, który przeżył Dachau, wywalczył dla nich osiedle mieszkaniowe 4 lipca 1950 roku. Zamordowali go. I to jest wszystko do dnia dzisiejszego. Mordercy opanowali świat i opanowali Kościół. Rządzi Pan świata. 11 lipiec, 43 rok, rzeź wołyńska. A dzisiaj mamy 11 lipca 2022 roku. Jezu, ufam Tobie. Panie Boże, Ty wszystko widzisz. W mieście wygnania i śmierci 4 lipca 965 roku świętego papieża Benedykta V. Święty Benedykcie, święty Benedykcie V, wspomagaj nas.